Cześć, siemka! Witam was bardzo serdecznie w szóstym już albo siódmym odcinku serii fajnych symulatorów. To jest Youda Marina, symulator Mariny, bardzo fajna gra według mnie. Dobra, zrobię swoje konto. No. Znaczy to sama nazwa mówi. Budujemy marinę. Marina to jest taki, można powiedzieć, kurort wypoczynkowy. No, budujemy kurort wypoczynkowy dla statków, taki na morze, skoro nie mamy, no, musimy zrobić swoją misję tutaj. Dobra, i z tym, że to expa, no nie? Tu w lewym górnym rogu jest nasz budżet, ma 15 tysięcy. Dobra. No i to to okej. I czego tam się robi? Tutaj mamy Z, on jest chyba naszym takim pomocnikiem. Dobra, trzeba zbudować radiostację. Dzięki której będziemy mogli jest. Dobra. Aha, czyli teraz trzeba czekać, aż tutaj statek wykryje. O, jest. I tutaj trzeba kliknąć. Mamy statek, tak? I tutaj klikamy. Doka boat. I jest ostatni? O, odblokowałem coś nowego. Utilities. Aha, czyli służby kapitalne. Aha, dobra, to robimy taką, no, można powiedzieć, przystań. O, fajnie. Mogę teraz w nocy jeszcze dzięki temu tamtemu mogę w nocy robić. I teraz ja im płacę za pobyt, tutaj widzicie, miałem 15 tysięcy, teraz mam tylko... Gdzie? Aha, 10 800, bo ale kupiłem to i to. No i będzie zostaje, nie? I teraz kupiłem sobie bar. Nie, gdzieś tutaj. Blisko latarni. Ten wizytor, czyli teraz mówię, aha. Kumam. Nie wszystko opisy tutaj. Czyli on wnosi prawie 500 dolarów dziennie. Okej. Tutaj mamy prawie równą liczbę wizytorów, to są goście, klientów, mamy ich 6. Ma ich być 10, to poczekamy sobie. Dobra, bardzo fajnie, bardzo fajnie, fajnie. Bardzo fajna gra, podoba mi się. Tylko że to jest demo, niestety.
<coughs> Przepraszam. Jest 8, to musi być 10. To dobra, tutaj mamy 10. O, i teraz mamy więcej przychodów, nie? Klik, klon, ale nie chcę. Coś to. Build a new wooden ramp. Ha. Czyli ten taki postój statkowy. No to gdzieś tutaj, nie? Aha. No, mogę to, o, to spoko. 320 dolców to nie jest zbyt dużo. A, to tu jest numer doku. Można powiększyć. Czemu 10 aż? Jest. No tutaj no, don't worry. Aha, czyli tutaj mamy nową misję. Dobra, to ja to może zmniejszę do 4. Robię trochę. Dobra, co coś tu mamy? Parking. Trzeba zrobić parking naszego baru. To jest bardzo fajne gra, naprawdę. I aha, to musimy zbudować. Gas station 8. 9000, mamy 3. Trzeba tu zarobić. No dobra, to czekamy. A tu. To mamy obrazek pełen razem, nie? A, są eventy. O, i teraz oni wybili i mamy 4390. To jest naprawdę polecam grę, podoba mi się. Nie mam guścików. No, tu też możemy kliknąć, spoko. No i co? Aha. To małe to jest, że mamy tyle czasu, by to zrobić, tak? I dostać expa. Czemu nie było odcinków? No bo nie mam czasu. Owszem, jest to moje ciało głupie, ale ja mam też inne sprawy na głowie, różne wyjazdy i tak dalej, nie mam czasu, no. A zaraz tam rank zrobi się większy, jeżeli zrobimy jakiś tutaj ten. Fajnie. Offer accepted. Coś może statki tutaj płyną, to czekaj, czekaj, czekaj. Uuu. Fajnie. Small sailboat.
To jest naprawdę bardzo fajna gra, polecam to grać, to jest na miniclip.com. Tu jest też dużo fajnych gier, których chciałbym nagrać symulatorów, bo oni by byli taki... Taki co? Aha. Takiej powiedz. Dobra. A mamy tutaj już na to ogień czasami w ogóle. Mam restaurację zbudować, ale nie, ja chcę to gazowe. Small restaurant. Mam gdzieś bar. <coughs> Przepraszam <coughs> was. To mój stan zdrowotny. Nie, mamy tutaj gaz pump. Tu, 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 tu. Tu. New rank! Aperitam pan coś tam. Mamy nową rangę. Fajnie. Rescue Facility. Co mamy tu budować? Ile rzeczy? Bus stop. Drogi. Teraz motorówki mogą tu być. Są, bo to 16 drog. Aha. Czyli na przykład jak mamy tamtą partię na 10, to mogą na to iść, to takie małe stateczki. Ale jest więcej kasy. Lampki, dobra, zrobimy lampki, żeby nie wszystko ładnie wyglądało. Jest pięknie, ładnie wyglądało. Co? 500 dolców? Dobra, dobra, są drogie. To jest bardzo taka lajtowa gierka, powiem nie. Nic za się, nie da się więcej o niej powiedzieć. Ale mały stateczek. A wziąłem na ten mały, czyli ten też może być na tym większym. Logiczne. Co tam pływa nowe statki? Co my tutaj mamy? Więcej hajsu. No tak jeszcze jedno zbudować, ile kosztuje? 4000, to zbuduję, żeby było większy zasięg, nie? O nie, nie mam doka. Tu mamy problem.
Dobra. Zapraszamy. Zapraszamy. Dobra, będę zaraz kończył odcineczek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Motorowy. <coughs> Polecam, żebyście zagrali w tę grę, link będzie w opisie. Oceniajcie, subskrybujcie, naprawdę, bo mam bardzo dużo wyświetleń, mam mało subów, no. Po prostu wiecie, nie to, że żebrze, ale... Cześć, pa, trzymajcie się, elo, cześć.